Szczęść Boże, kochani, witajcie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj waszym i naszym gościem jest Małgorzata, która przyjechała do nas po raz pierwszy. Witam Cię, Małgosiu.
Witam.
E, powiedz, skąd do nas dotarłaś i jak się dowiedziałaś o Zaborówcu?
To znaczy, ja o Zaborówku dowiedziałam się od mojej przyjaciółki, która jest tutaj już ósmy raz.
Wow, pięknie.
Tak, przyjechałam z Wrocławia i nie, nie trudno się domyślić, jakie powietrze jest we Wrocławiu, a jak cudownie oddycha się tutaj, tym lasem i tą zielenią.
No.
No i jest
Czyli ciągnie do natury, na łonie przyrody się lepiej wypoczywa.
zdecydowanie lepiej, zdecydowanie tak.
Czujesz to czyste powietrze. Faktycznie tutaj jesteśmy na terenie Przemęckiego Parku Krajobrazowego, gdzie to jest teren Ekonatura Natura dwa tysiące i faktycznie no, możliwości takiej, powiedzmy, w pewien sposób inhalacji, nie?
Tak, tak, tak. Wsp- no, wspaniale jest tutaj, jest wspaniałe powietrze, jak wspomniałam. Wspaniali ludzie, dobra atmosfera. No, ja jestem na wyżywieniu pełnym.
Jesteś bardzo szczupłą niewiastą, kobietą, więc
Tak, ale to też jest dietetyczna, dietetyczny sposób odżywiania. Nie ma tu soli, nie ma cukru, nie ma tu masła. Jakkolwiek czasem brakuje <laughs> tak, przyzwyczajenia.
tak jest.
Ale jest wspaniale. Radzę przyjeżdżać i korzystać z tego, bo, no, bo jest naprawdę wspaniale.
Cieszę się, że na to zwróciłaś uwagę. No faktycznie najczęściej na, e, tutaj gościmy e, w Zaborówcu właśnie uczestników e, ściśle właśnie rekolekcji z postem Daniela, z dietą warzywno-owocową, a ty reprezentujesz tą mniejszą grupę, ten drugi stół pełnowartościowy, gdzie jest, tak jak wspomniałaś, bardzo dobre jedzenie, ale, ale właśnie też, też dietetyczne, też takie, można powiedzieć, które nam pokazuje kierunek, jak odżywiać się na co dzień, prawda?
Ale też dietetyczne. Tak, tak,
Pasta doktor Budwig, różne pasty z soczewicy, z ciecierzycy.
tak.
No
Nawet zostałam kiedyś oszukana, bo wydawało mi się, że dostaję kotleciki przełożone serem, a potem się dowiedziałam, że to nie były żadne kotleciki, tylko seler. A wspaniale smakował.
tak, w panierce seler, tak, wyglądał jak mięsny, smakował.
Tak, i smakował. <laughs> Sugestia, no.
Sugestia, tak jest. Także zachęcamy właśnie w tym momencie tych wszystkich, którzy chcieliby przyjechać do Zaborówca, e, czy też do Gniezna, no bo od niedawna w, w tamtym miejscu też posługujemy, e, właśnie na ten stół pełnowartościowy, gdzie kogoś może przerażać czterysta osiemset kilokalorii na diecie i być nie, może nie do pokonania na dany moment, ale, ale można spróbować.
Ale można spróbować, bo ja dwa dni próbowałam, ale nie wytrzymałam i przeszłam właśnie na tą drugą dietę.
Cieszę się, że z tego skorzystałaś. No, takich osób faktycznie było kilka, które doceniły ten drugi stół, ale chodzi też o to, żeby mieć w życiu wybór.
Tak.
Nie? I w wolności można przejść, nie ma się co spinać. Trzeba słuchać swojego organizmu.
Tak, tu w niczym nie ma dyscypliny. Po prostu można robić, co się chce. Ale ponieważ, tak, ale ponieważ wszyscy robią to samo, no to trudno się wyłamywać.
Kochaj i rób co chcesz. Yy, święty Augustyn. Tak jest. Powiedz, yy, bo w zasadzie jesteś na takim turnusie, yy, wspomniałaś yy, osiem razy była twoja koleżanka tak. wcześniej, a ojciec Mariusz Wójtowicz, ja tutaj tak troszeczkę pokażę, bo mieliśmy rekolekcję z ojcem Mariuszem Karmelitą, który prowadzi swój kanał na Mistyca, Mistyka Codzienności i też propaguje czasopismo Głos Karmelu.
Tak.
Karmelici Bosi z Zawoi, osiemnaście kilometrów, najdłuższa wioska w Polsce, największą ma pojemność, powierzchnię, że tak powiem.
Mhm.
I też ojciec, ojciec nam tutaj przybliżał tą duchowość karmelitańską, prawda? Mhm. Święta Tereska była. E, Czy jest coś takiego, co szczególnie tobie utkwiło w pamięci, co, co jakoś z tych nauk zabierzesz ze sobą do domu?
Oj, na pewno zabiorę i to kilka momentów takich, które właśnie, na które nie miałam odpowiedzi wcześniej.
Mhm.
A ojciec to zrobił.
No, to jest, to jest piękne. No, Święta Tereska od Dzieciątka Jezus, jakby można powiedzieć patronka tych rekolekcji, w sensie jako bohaterka, do której ojciec się odnosił w swoich naukach, miała takie piękne przesłanie, że wszystko robi tak jak dla Pana Jezusa, prawda?
Pana Jezusa. I motywacja tej
Więc gdybyśmy my, motywacja niesamowita, tak. jak my, byśmy, jak my coś robimy dla bliźnich, no to staramy się, no właśnie, zależy, jaką mamy motywację. Jak z miłością, to robimy jak najlepiej, tak?
pracy. Tak.
A jeżeli ktoś ma tą łaskę wiary, każdemu życzymy
No i trudno dla Pana Boga nie robić to
czegoś w sposób taki kompletny, z takim sercem po prostu, prawda?
tak, z sercem, tak, dokładnie.
Więc no, ja też mam różne takie doświadczenia życiowe, gdzie, gdzie to przesłanie mi w sercu leży i, i sobie bardzo cenię. A poza tym też myślę, że słowo pokój, prawda?
Tak.
Pokój w sercu, takie, żeby się na chwilę w życiu tym pędzie zatrzymać, przemyśleć się gdzieś, poukładać sobie życie.
I, i żyć tak prosto, zwyczajnie.
Tak, o właśnie, ta prostota życia.
No.
Jak, jak to ojciec mówi, żeby czasami było mniej bodźców zewnętrznych, a trochę więcej mieć czasu na, na poukładanie, takie po prostu rozmyślanie, no i taką ciszę gdzieś wewnętrzną.
Rozmyślanie.
No, duchowość karmelitańska jest piękna, na Mistyce Codzienności możecie ojca Mariusza oglądać na bieżąco. A tu w Zaborówcu też był w tym roku, tak można powiedzieć, no pewien jubileusz, no bo ósmy raz przez te lata, w zasadzie ósmy rok z rzędu nam posługiwał.
No tak.
E, powiedz, Jeszcze może coś, co, co jeszcze ci tak utkwiło z tego pobytu. No właśnie, bo tu wiesz.
No taka serdeczność między ludźmi. Na początku jednak jest troszeczkę jeszcze sztywno, a potem jak ja na początku źle chodziłam, musiałam się wspierać.
<laughs> Tak, tak. Zawiązanie wspólnoty potrzeba czasu. Mhm.
To co chwilę otrzymywałam jakąś pomocną rękę, która mi pomogła wejść po schodach czy coś. W tej chwili, w tej chwili no już chodzę normalnie sama.
To jest piękna empatia.
Też zawdzięczam temu pobytowi.
Chwała Panu, no to faktycznie budujące. Czyli będziesz wracała e, zdrowsza, silniejsza.
Zdrowszy, silniejszy. No właśnie.
I wiesz, to jest też piękne, bo w zasadzie ludzie przyjeżdżają z całego turnusu. Przecież też teraz była przyjaciółka taka znajoma z Polonii kanadyjskiej, prawda?
Mhm.
E, Więc też spoza granic Polski czy, czy, czy z Niemiec. I, e, I to jest piękne, że w zasadzie większość ludzi się wcześniej nie znała, a jednak wytworzona była taka atmosfera wzajemnego zrozumienia i serdeczności.
Tak. Mhm. Pomocy, serdeczności właśnie.
Tak. Chociaż w zasadzie musiałbym to dopowiedzieć, że na tym turnusie letnim jest bardzo dużo też nauczycieli i bardzo dużo ludzi było uczestników, uczestniczek takich, którzy już co roku przyjeżdżają w tym samym czasie i ludzie umawiają się, żeby właśnie tu na tych, na tych ziemiach, gdzie mamy Matkę Bożą, ucieczkę grzeszników, też w Wieleniu byliśmy w sanktuarium, no i był wspaniały koncert też Mariusza Kalagi, wspaniały piosenkarz, który ma bardzo, bardzo dobrą, rytmiczną muzykę i też takie przesłanie, można by powiedzieć, pełne jakby takiego wzajemnego no, szacunku, zrozumienia, ale też takiej radości i ta muzyka też daje dużo takiego, takiego wiesz, jestem świeżo po koncercie, więc takiego powera, takiego po prostu takiego, że chce się działać, żeby innym po prostu radość nieść, nie?
No. Mhm.
I, i, i powiedz, jakie jeszcze są twoje tutaj ewentualnie odnośnie może gimnastyki, uczęszczałaś na gimnastykę?
No tak, jeszcze do teraz bolą mnie wszystkie mięśnie.
<laughs> Pan Tomek? Zastane mięśnie zostały rozruszane.
Tak, bo ja tak, i dzięki też tej gimnastyce właśnie też chodzę w tej chwili samodzielnie.
Mhm.
Także, a gimnastyka świetna, na wolnym powietrzu też.
No właśnie, nie mamy sali gimnastycznej, co, co z jednej strony jest nawet plusem, bo i tak każdy wolałby spędzić czas na świeżym powietrzu, jak jest możliwość.
No. O, to tak, tak,
Nawet zimą, jak jest chłodno, to jest kwestia takiego dotlenienia się na świeżym powietrzu, prawda?
tak, tak. Mhm, mhm.
No, tu wszyscy biegiem na odpowiednią porę, pałeczki do ręki i głęboki, wolny, wolny.
Głęboki wdech i wolny, wolny wydech. W ogóle pozdrawiamy pana Tomka z Dzierżoniowa, naszego wspaniałego rehabilitanta, masażystę, który tutaj tak ofiarnie nam posługuje już dwadzieścia jeden lat. Także w tym roku ma oczkę, jest jednym z najdłużej pracujących
O, oho.
pracowników, którzy od, od lat tutaj nam towarzyszą wiernie i dzielnie, także się cieszymy za jego wszystkie gimnastyki, aerobik z muzyką i, i, i masaże, także też zachęcamy tych, dla których ta sfera i te atuty są po prostu ważne.
Mhm. Tak. Z masaży też korzystałam, także prawie maksymalnie <laughs> wszystko wykorzystałam.
O, no to czyli możesz coś... Doba ma okre- określoną ilość godzin, ale jak się dobrze rozporządzi tym dniem, to się znajdzie coś, coś dla siebie, prawda?
Tak. No, nawet momentami miałam wymówki przez telefon od przyjaciółki. Co ty tam tak robisz? No nie mam czasu, mówię, a w tej chwili właśnie jak zadzwoniła, to leżę i czytam świetną książkę napisaną przez Benedykta szesnastego Życiorys.
A tak, moje życie. Mhm.
Moje życie. I także że mówię, rzeczywiście nie, nie mam czasu zadzwonić.
Właśnie, wiesz, to jest też ciekawe, że no, ktoś z boku gdzieś tam może, może mu się wydawać, że jedziesz i całymi godzinami się nudzisz na przykład, a tu jednak ten czas jest wypełniony, a jeżeli jeszcze się znajdzie w naszej biblioteczce czy księgarence, antykwariacie książeczkę, to można.
Nie. Tak. Oj, to ja nawet kilka pozycji przeczytałam, takich drobnych, ale bo mnie szczególnie jakoś pasjonuje właśnie Benedykt szesnasty i, i byłam zachwycona, że zdobyłam tą książkę i teraz ją szybko kończę.
Mhm. Cieszę się faktycznie no, z takich domowych y, zbiorów bibliotecznych i mojej mamy, którą też serdecznie pozdrawiam, e, i, i, i naszych gdzieś tam rodzinnych y, właśnie tutaj są zasilone te półki, można coś znaleźć ciekawego. E, Co chciałabyś powiedzieć naszym tutaj oglądającym e, jeszcze na koniec, jakieś takie przesłanie?
No, żeby przyjeżdżać i odpoczywać, i oddychać, i nawet to słońce jakoś tak bardziej dociera.
Mhm.
No, jest pięknie.
Tym miłym akcentem, kochani, zostańcie z Bogiem, zapraszamy do Zaborówca na post Daniela, na stół makro, albo też z dietą według uznania, każdy coś dla siebie znajdzie.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo, Małgosiu.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy Wam bardzo.
Dobrego.